Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Geometry Dasha. Dzisiaj pogramy sobie w level o nazwie Platformer Wave, także jest ode mnie, więc zapraszam do oglądania. Tutaj mamy na przykład ustawienia wszystkiego, tutaj tam różne rzeczy, na przykład mamy teraz takie coś. Tutaj na przykład można sobie usunąć to białe, bo jest, bo według mnie jest brzydkie. Oczywiście wy możecie sobie to tam uważacie. Tutaj mamy takie customowe traile, czyli jakby takie specjalne. No i na przykład tutaj już wyszliśmy sobie. Tutaj jest takie coś, no nie wiem właśnie właściwie co to miało być, no ale tam. No i tak sobie idziemy. No i dobrze, no. Teraz jest tak tutaj, no, zginął, no ale tutaj jest Wave Challenge. Oczywiście go zbudowałam dla tych, co umieją. Jeszcze tutaj jest takie małe pomieszczonko z piłą, no. No i no to tyle w tym levelu. Natomiast jeszcze mogę pokazać, że no ten jakiś inny level. No PogChamp. Takie sobie ustawiłam. Zostawiam lajka i daję easy, no bo to jest... Dobra, no easy. No i na przykład mam jeszcze takie coś. Możecie coś sobie zobaczyć, patrzcie. To też jest platformer, ja po prostu lubię platformery, jakoś mi się fajnie tworzy, więc no wiecie. O, zginąłem, bo mi się pomyliło w klawiaturze. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. No i patrzcie, teraz muszę takie coś zrobić. No i koniec levela. No i mogę jeszcze pokazać wam update. Co zupdate'owałem? A dobra, już pamiętam, co zupdate'owałem. Dobra, możecie jeszcze zobaczyć oczywiście takie coś. To jest ogólnie śmieszny level. Napiszcie w komentarzu, czy piosenka wam się podoba, bo mi się podoba na przykład. A! No dobra, na przykład mam tutaj takie coś. Jeszcze jest takie coś. To jest, to jest mały level, ale długo go robiłem bardzo.
No i oczywiście tam już nic za bardzo nie ma. Ale mogę wam pokazać takie coś. To uzyskało nawet poziom trudności, więc może być fajny level. A, to było to coś. Nie, bo zapomniałem po prostu, jak to się nazywa, co, co to było, bo mam już dużo leveli udostępnionych, to mi się trochę myli. No i oczywiście to jest taki o level, nie wiem, czemu jest harder, możecie napisać, a, ci, a ci, czy pasuje ten harder, czy nie. Ale oczywiście jeszcze mam tutaj taki, o, oczywiście to trochę, no dziwny level, no ale no mogę wam pokazać. Ojej, coś mi nie wyszło. Tak zwany swaground. A więc tak, już jestem. No i co ja chciałem tutaj... A, jeszcze tu mogę wam ten level pokazać, bo jest fajny też. Według mnie bardzo dobrze mi wyszedł. I ja ogólnie tworzę takie no layouty, bo po prostu nie mogę bardzo dużo grać jakby, więc nie mogę e, e, tak tworzyć cały czas leveli do Geometry Dasha. No. No i taki jest level. Mogę wam jeszcze pokazać takie coś. Proszę nie pytać o nazwę, bo po prostu byłem wtedy trochę młodszy, więc... No, to jest taki krótki level. Bo to są tak, bo niektóre levele tutaj są takie po prostu, żeby tak po, sobie ten... No i tutaj jest na przykład takie coś. No. No i taki level. No możecie też napisać w komentarzu, czy wam się podoba. Jeszcze mam tutaj takie coś jak dash brick. Kurde.
On już jest trochę trudniejszy, więc ten. Ogólnie mi się podobają niektóre levele. <clears throat> Więc no. Tutaj sobie napisałem. Jeszcze pokażę wam takie coś. I to jest jeden z tych leveli, który sobie tak robię dla zabawy. Nie ma. Jakby to, to ja nagrywam na YouTube'a teraz. A więc tak, już jestem. No i co ja chciałem tutaj... A, jeszcze tu mogę wam ten level pokazać, bo jest fajny też. Według mnie bardzo dobrze mi wyszedł. I ja ogólnie tworzę takie no layouty, bo po prostu nie mogę bardzo dużo grać jakby, więc nie mogę e, e, tak tworzyć cały czas leveli do Geometry Dasha. No. No i taki jest level. Mogę wam jeszcze pokazać takie coś. Proszę nie pytać o nazwę, bo po prostu byłem wtedy trochę młodszy, więc... No, to jest taki krótki level. Bo to są tak, bo niektóre levele tutaj są takie po prostu, żeby tak po, sobie ten... No i tutaj jest na przykład takie coś. No. No i taki level. No, możecie też napisać w komentarzu, czy wam się podoba. Jeszcze mam tutaj takie coś jak dash brick. Kurde. On już jest trochę trudniejszy. Więc ten. Ogólnie mi się podobają niektóre levele. <clears throat> Więc no. Tutaj sobie napisałem. Jeszcze pokażę wam takie coś. To jest jeden z tych leveli, który sobie tak robię dla zabawy.
Ale muszę zobaczyć to, bo nie pamiętam, co to jest. No. Oczywiście ja to nazywam Getso, dlatego że no, nawet możecie usłyszeć w piosence, że to jest no, Getso, no. No i robię takie coś. Normala, bo też. No i jeszcze jest takie coś. Bike, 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 bike. Oczywiście to jest już trudny level. Oczywiście no taki mało, bardzo krótki, więc no jeszcze mam takie coś.
Geometry Dash.
Oczywiście te levele takie są, no i po prostu takie coś jest. Jeszcze mam takie coś jak Groovy. No i możecie oczywiście napisać, jak wam się podobają na levele. Radzę zapisać sobie, zapamiętać sobie nazwę, jeśli i chcecie e, napisać w komentarzu, żeby mi się nie myliło. No i na przykład jeszcze jest taki, ta, taki o level. Tam widzicie, że to był one attempta. I jeszcze mam taki level, który nie wiem czemu zyskał harda, ja bym dał insane'a, ale okej. W sumie to chyba hard nawet pasuje. Kurde. No oczywiście ten level to naprawdę jest trudny, przez to tak ginę cały czas. Ale jeśli macie tą grę, to, to po prostu zagłosujcie tam na różne ten, na różne poziomy trudności, bo bym chciał w końcu mieć jakiś level, który w końcu zdobył taki, no ten, żeby się dostawało za to gwiazdki, orby i takie tam, wiecie, o co chodzi.
Bo, gdy, bo jeśli ten level zarobi na tym, to, to bym był ba- wam bardzo wcześny, wdzięczny, no. I oczywiście, no to już jest koniec dzisiejszego odcinka, więc do następnego filmiku.